Ja cieszę się, że coraz mniej obawiamy się tego wirusa, tej epidemii i to jest dobre podejście, szanowni państwo, bo on jest w odwrocie. Już teraz nie trzeba się jego bać.
Mam tego dość, już mnie to wkurwia. Nie róbcie więcej z człowieka durnia. Psycha mi siada, a rząd zniewala. Idzie znów kurwa kolejna fala. Łeb mi rozwala, grubo się dzieje. Tutaj co drugi stracił nadzieję na lepsze jutro, na lepsze czasy. Afery grubsze niż dom Wasy. Gdy się bogacą, to inni tracą. Chuj z twoją pracą, możesz umierać. Co tu się dzieje? To stan wojenny? Mam dość tej gehenny. Kłamią, nasze prawa łamią i w dupie mają konstytucję. Jebać policję, co prześladuje. Ściągnij mundur, matka żałuje. Wytrzymajmy 2 tygodnie, to wirusa pokonamy. Wytrzymajmy 2 miesiące, to go szybko pożegnamy. Wytrzymajmy te 2 lata, to go sami przechytrzymy. Wytrzymajmy te 20, a później zobaczymy. Wytrzymajmy 2 tygodnie, to wirusa pokonamy. Wytrzymajmy 2 miesiące, to go szybko pożegnamy. Wytrzymajmy te 2 lata, to go sami przechytrzymy. Wytrzymajmy te 20, a później zobaczymy. Wytrzymajmy. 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 Wytrzymajmy.
Pierdolę ochłapy i pierdolone resztki, a w 20. zniewolili was do reszty. Jakie wirusy, jakie kryzysy, na układzie Żydki i Chińczycy, witam w złodziejskim fachu. Gdzie liczą się ceny rudu i paladu, witam w złodziejskim fachu. Granice zamknięte, brakuje towaru, masz nowe Audi, kitraje w garażu, bo już mało kto lata nawet do Reichu. Jesteś biedny, to będzie zarobione tylko po pandemii pilnuj swojej wypuszczonej żony. Dzieciom zamykają szkoły, zdalne nauczanie, tylko na tabletach. Mi otwórzcie dyskoteki i będą balety na tabletach, na tabletach, na tabletach.
Wytrzymajmy 2 tygodnie, to wirusa pokonamy. Wytrzymajmy 2 miesiące, to go szybko pożegnamy. Wytrzymajmy te 2 lata, to go sami przechytrzymy. Wytrzymajmy te 20, a później zobaczymy. Wytrzymajmy 2 tygodnie, to wirusa pokonamy. Wytrzymajmy 2 miesiące, to go szybko pożegnamy. Wytrzymajmy te 2 lata, to go sami przechytrzymy. Wytrzymajmy te 20,
A później zobaczymy.
Trzeba pójść na wybory. Tłumnie, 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 tłumnie.